Film ten powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za wasze wsparcie.
A dzień dobry, dzień dobry. Robaczki, jedziemy w Beskid Niski. Jestem w tej chwili gdzieś za y, Tuchowem, Dąbrówka Tucholska, może kawałek dalej. Kurczę, w kierunku Gromnika jadę. Na razie do Szymbarka. Byliśmy tam, słuchajcie, kiedyś. Jest vlog, tam jest taki kasztel biały, więc tam zdjęć nie będę robił. No ogólnie mam wycieczkę, jadę z Paulem, wzięliśmy Franka yy, i pokazujemy mu tutaj południe Polski. Kochani, no pięknie jest, piękna pogoda dzisiaj. Yy, taki fototripek, trochę na zasadzie se jechał, se zdjęcie zrobił. Yy, no ale zawsze, zawsze, zawsze coś, nie? Dobra, no to do zobaczenia gdzieś już na jakiejś pierwszej miejscówce. Nienawidzę G P S-ów. No nienawidzę. Jesteśmy nad jeziorem Klimkowskim, moi drodzy. Więc nic, mam tu taką miejscówkę. Nie wiem, czy będzie tutaj, bo tu nigdy nie byłem z tej strony nad jeziorem, tylko tam dalej. No ale teraz parkingi porobili. Yy, wszędzie płatne i yy, tylko tutaj miejsce znalazłem. Więc sobie zejdziemy zaraz nad wodę yy, i, moi drodzy, spróbujemy coś pofotografować. <laughs> Wziąłem ta tajstwo. Kochani, powiem wam, że zmęczyłem się. Niby sto dwadzieścia kilometrów w jedną stronę, a kurde, normalnie jakaś masakra. Tak mnie G P S takimi dziurami poprowadził, tak mnie wymordowała ta droga, bo to praktycznie cały czas samochód, ten, droga na szerokość jednego samochodu, po jakichś wsiach, krętę to, po pogórzu, masakra, jeszcze dziamdziająca Paula wokół. <laughs> Dobra, no, idziemy nad wodę. A nie wiem, czy tu na tarasik idziemy, czy, czy tu gdzieś.
Idę, szukam miejscówki do zdjęcia. Ale tu już widzę dosyć fajnie. O, gdzieś tam w tym kierunku. Widzicie? Jeziorko, góreczki, dolinka. To tu jest bardzo szeroki kąt na osmo, więc to tak nie widać, nie? I sorka za <laughs> jakiś brak entuzjazmu. Ten jest, tylko jest po prostu kupa ludzi i mówię w miarę cicho, nie chcę się drzeć i podniecać. Ale i tak robię sensację, że ktoś idzie i gada do jakiegoś patyka. Także wiecie. <laughs> No. O, nawet fajny pniak jest. Zajebiście. No i tak, robaczki. Założyłem D osiemset D na statyw i założyłem trzydziestkę piątkę. trzydzieści pięć milimetrów, jeden osiem G, ale on jest niestety e, obiektyw D X-owski, czyli pod matrycę A P S C, ale tak do przysłony pięć sześć jeszcze puszcza obraz na całą matrycę mm, pełnoklatkową. No i tak rozkminiam właśnie, czy te trzydzieści pięć milimetrów, czy pięćdziesiąt milimetrów. Ale na trzydziestu pięciu milimetrach mam troszeczkę szerzej i jeszcze ta perspektywa jest dosyć fajna, bo dwadzieścia już jest za szeroko, już te górki w tle są zbyt małe. Na trzydziestce piątce one są już takie w miarę fajne, przecież na pięćdziesiątce byłyby lepsze, no i te dwa pniaki y, tutaj byłyby też fajniej, y, też fajniej, troszeczkę większe w tym kadrze, no ale zależy mi na tym, żeby też troszeczkę tej wody i chmur było, ponieważ będę robił na długim czasie naświetlania. A i zobaczcie, taki mam kadr. Myślę, że całkiem fajnie. Troszkę piaseczku u dołu, te dwa pniaczki, no i tutaj te góreczki w tle, ta woda. I tutaj jeszcze taka zatoczka z tą wodą. Całkiem mi się to podoba. Oczywiście zaraz założę jeszcze filtr polaryzacyjny, kochani, na to i filtr N D tysiąc. Obecnie zobaczmy, jakie tu mam parametry. Już popatrzymy. Tu sobie wyłączymy, włączymy sobie tak. No powiedzmy na czwórce przysłonie będę robił. No to przy sto I S O mam jedną tysiąc sześćsetną sekundy. No ale zbiję teraz to I S O do jednej dwudziestej piątej. A hopsa, to będzie L jeden zero i to mi już ten czas troszeczkę wydłuży do mniej więcej jednej osiemsetnej sekundy. No i biorąc pod uwagę, że będę używał filtra N D tysiąc oraz filtra polaryzacyjnego, tak, muszę co zrobić? Obliczyć sobie i jaki ten czas mi tutaj wyjdzie. Filtr polaryzacyjny to tak mniej więcej jeden E V w dół, no i plus N D tysiąc, no to tutaj tych E V będzie, a nie pamiętam ile, szesnaście czy jakoś tak, albo osiem. No nieważne, zaraz zobaczymy na aplikacji. Dobra, N D filter i kochani tak, wyjściowa mam jedną osiemsetną, prawda? No to dziesięć stopów, no N D trzy widzicie to jest. N D tysiąc dwadzieścia cztery to będzie jakaś jedna sekunda, nawet jeden trzy dziesiąte sekundy. Jakoś tak. Ja myślę, że na dwóch zrobię. No i ustawiam sobie tutaj oczywiście dwie sekundy. Ok.
No i słuchajcie, teraz kolejność jest ważna. Ustawiłem ostrość na drugi tamten pniaczek i teraz założymy, zakręcę sobie adapterek do filtra magnetycznego. Zakręcimy adapterek i właśnie bardzo ważna kolejność. Najpierw zakładam filtr polaryzacyjny i polaryzujemy sobie nasz obraz. O, bardzo fajnie. Teraz mam niebo przyciemnione, nieco refleksy w wodzie zniwelowane. Super. Dobra, czas ustawiony, wszystko ustawione. Zakładam filtr N D i po prostu robię zdjęcie. <laughs> No, bardziej ja się odbijam w tym ekraniku, ale jak widzicie po yy, tutaj histogramie mogę śmiało dłużej naświetlić, więc palę jakieś trzy sekundy. Kochani, myślę, że na trzech sekundach będzie bardzo dobrze, ale widać, że jak winietuje tutaj, nie? No, ale może sobie z tym poradzę. I zobaczcie, na trzydziestu pięciu milimetrach wszystko mam już ostre w kadrze. Troszkę ten piasek na dole jest nieco rozmyty, ale wszystko, co chciałem, mam ostre. A ustawiałem ostrość na ten pniaczek. O ten tutaj, w to miejsce. No, robaczki, zrobiłem parę zdjęć na dłuższych czasach. Założyłem sobie teraz osiemdziesiąt dwieście i tak szukam kadrów fajnych, wiecie. Tutaj ludzie pływają na kajakach, rowerkach wodnych. No, różne fajne kadry są, więc tak sobie dzisiaj próbuję coś tutaj do tego podejść też w ten sposób. No, pochodziłem sobie i porobiłem jeszcze parę zdjęć z osiemdziesiąt dwieście. Kochani, tak właśnie bardziej z żabiej perspektywy, głównie jakieś tam pływające łódeczki, kajaki i takie tam. Troszkę z żabiej perspektywy, żeby na pierwszym planie mieć troszeczkę tego piachu, tej plaży, takiej bardziej rozmytej, takiej fajnej, ciekawej, dającej mi pewną przestrzeń. Kadry oczywiście takie ciasne dosyć. No wiadomo, jak tak z żabiej perspektywy fotografuję, to ta woda też jest troszkę mniej widoczna, może inaczej, te, mm, wielkość tego jeziora jest mniej widoczna, ale mm, za to uzyskuję pewną ciekawą perspektywę i wrażenie przestrzeni.
Mhm. No i patrzcie. Jedna chmurwa, jeden cirrus. Nie fajnie. <laughs> Nie fajnie, kurde, do dupy. No. No jestem niezadowolony z tego faktu, bo strasznie mi zblurowało światełko i jest nudno. Ale to nic, no dziś jest fototripek, nie? Sprzęt przy okazji. Jedziemy teraz do Wysowej na jakiś obiadek, bo trzeba coś zjeść. No, opierdzielamy sobie właśnie czekadełko. Dżem ze świni, zwany też smalcem, i cudowny twarożek, taki na kwaśnej śmietanie. Mm, mniam. Franco z Paulą sobie wzięli pierożki po łemkowsku, a ja sobie wziąłem kartacza z mięsem. Yy, robaczki, tak w ogóle to ja już wam kiedyś polecałem, ale gorąco polecam, bo tu jest pyszne jedzenie. Yy, yy, gościnna chata w Wysowej, nikt mi nie płaci za tę reklamę. Jestem tutaj trzeci raz i za każdym razem tutaj się stołuję, czyli trzeci raz się stołuję, przez to, że naprawdę jest pysznie. Ceny dosyć, dosyć takie w miarę, w miarę do zjedzenia. <laughs> No, ojejku, nie wiem, słoneczko troszeczkę gdzieś tam gdzieś ucieka, a zobaczymy. Wiecie, ja tak zdjęciowo nie jestem dzisiaj za bardzo, tak się tłumaczę, nie, cały czas. Chcę coś porobić, ale też chcę Frankowi coś pokazać, Paula, żeby sobie też pojeździła ze mną, popatrzyła, nie tylko tutaj te zdjęcia. No, ale w miarę możliwości takowe robię. Także no ten kartacze z mięsem, trzydzieści dziewięć złotych, suróweczki, grzybki. No, prawidłowa porcja. O, się najadłem jak świnia. Borowa świnia. Polecam. Gościnna chata w Wysowej Zdroju. Ale były pyszne te kartacze. No co, kochani? O, Paula mówi, że pierożki też łemkowskie. Kurde, nawaliło cirrusem. Lipa straszna, no. Pewnie nawet zachodu słońca nie będzie. Nic, jedziemy sobie teraz na wiatę, jakąś tam łemkowską, coś takiego, w Zdyni. Zobaczyć, co tam jest, bo tam nigdy my nie byli. Czy dojadę, to nie wiem, bo G P S mnie prowadzi jakimiś dziwnymi drogami i nie mam pojęcia, czy, czy to będzie przejezdne dla Klaudyny, bo ona niska, nie? A nic. <laughs> Dobra. Piękna, nie? Ale kurde, zdjęć nie robię, bo drutów nasrane naokoło. Ale piękna cerkiew. No przepiękna. No przepiękna cerkiew. Niestety usrana, kurczę, drutami, ale cudowna. Wiecie, ja wyznaję zasadę, że nie zawsze i nie wszystkiemu robię zdjęcia. Nie na siłę. Widzę kadr, to robię. Nie widzę, to delektuję się tym, co jest. No, na to w ogóle mam ochotę kiedy, kiedyś przejechać i zrobić nawet taką fotoksiążkę, małe fotoalbum z tymi cerkwiami yy, połemkowskimi Beskidu Niskiego. O, to piękne tereny. A zaraz będziemy pewnie koło drugiej z Zdyni, o ile się uda dojechać, tak jak mówiłem, nie? Przecudowna.
Przepiękna. No ale wielka szkoda, że nie mam jakiegoś światła fajnego. Wielka szkoda. No co zrobić, kochani? Czasem tak bywa, nie? Dobra, jedziemy dalej. O, no przez taki, taką furtę trzeba przejść. Fajną, żeby do niej wejść. No cudownie, cudownie. No i co? Dojechaliśmy do kapliczki w Zdyni, ale szczerze mówiąc myślałem, że jest tu ładniejszy widok. No ale mamy jakieś słoneczko zablurowane tą kapliczkę, więc jak już jestem, to zrobię to zdjęcie. Hmm. Tak myślę, jak tu ugryźć. Powiem wam tak, nawet stąd mam bardzo fajnie. Kurde, coś mi bateria nie łączy. Coś mi bateria nie łączy, no. Cholerka. Nic, podmienimy. Aha, którą tu użyjemy? Tą sadzimy, może tą sadzimy tym razem. No. Ta trzyma. No i co, kochani? Zobaczycie sobie różnicę w perspektywie. Stąd zrobię na osiemdziesięciu milimetrach. To tak, tam mam ładniejsze górki, ale tutaj mam z takim słoneczkiem fajnym, więc zrobimy sobie tutaj na osiemdziesięciu milimetrach z tym słoneczkiem. Hopsa. No całkiem fajnie. Duże kontrasty, ale no niestety muszę być na nie skazany. I założymy sobie teraz dwadzieścia milimetrów, podejdziemy bliżej i zrobimy drugie zdjęcie. A jeszcze przełożymy filterki. Hopsa, polaryzacyjne. No i teraz musimy sobie podejść dużo bliżej, żeby tą kapliczkę mieć podobnych rozmiarów. A zobaczycie, jaka będzie różnica w perspektywie. Jak ten ostatni plan, tylny plan, jak on będzie zmieniony, będzie całkowicie inaczej wyglądał, będzie dużo mniejszy. Dlatego szeroki kąt w krajobrazie wcale tak bardzo się nie nadaje. Dobra, polaryzuję te same parametry i robię zdjęcie. No, wiadomo, słońce mam dużo niżej. No, ta kapliczka i tak jest ciuteńkę mniejsza, bo no, już za blisko jakbym podszedł, to, to słoneczko byłoby zdecydowanie za nisko. Chociaż, a jeszcze parę kroków, to jest dwadzieścia milimetrów, to można się pokusić. No i zobaczcie, tutaj oczywiście zdjęcie jest bardzo ciemne, bo duże kontrasty, ale histogram jest super. To jest dwadzieścia milimetrów, a to jest osiemdziesiąt milimetrów. No różnica to zobaczycie teraz, jak wam pokażę obrobione zdjęcia. Troszkę niezadowolony jestem. <laughs> No zobaczcie, co się stało na niebie, no. Ciekawego tu nie ma. Nic. Znaczy w sensie, no piękne krajobrazy, ale no nie mam światła, nie? Nie ma światła. Niestety. No trudno. Takie żyćko. Jakieś influencery się napatoczyły. A jedno to drugie z komórkami. O, jeszcze w środku zrobiłem sobie tutaj zdjęcie. O, kochani.
Pojadłem i jestem śpiący. Pojadłem i jestem śpiący. A powiem wam, tak troszeczkę jesiennie się już robi. Już nawet brzozy gdzieniegdzie takie y, żółtawo-pomarańczowe już liście opuszczają. Kurde. A to dopiero początek sierpnia, no. Dopiero. No nic, szkoda, że nie ma warunu. Pomarudzić pomusiałem. Ja i tak jestem bardzo zadowolony z dzisiejszej wycieczki, bo jest cudowna atmosfera. Wiecie, brakowało mi takiego właśnie wyjazdu, tak, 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 tak. Odpocząć myślami, nie? Odpocząć myślami. No, auto naprawiłem trochę, więc, więc choć tyle. No trochę, bo jeszcze, bo jeżdżę bez wycieraczki tylnej. <laughs> No. Śruba się zapiekła i zapuszczam. Pewnie parę dni zejdzie, zanim popuści. A to jest przez szybę, więc no, można rozwalić. To coś, to jest nabite i przykręcone. Wiecie, na chama tego nie mogę pociągnąć, bo szybę rozwalę. Więc zapuszczam W D czterdzieści i innymi takimi specyfikami. Może popuści, bo nowa wycieraczka jeździ w bagażniku. Dobra, słuchajcie, ja próbuję przebić się na Ożenną teraz. Może się uda. <laughs> O, te drogi niektóre to jest masakra, chociaż teraz udał się piękny asfalcik. Węższy niż moja Klaudyna, ale dało radę. No, choć tyle. No i lipa. Miała być Ożenna, Ciechania <coughs> i Krępna. A tu mnie przegłosowali, do domu już chcą jechać. Kurde. Trzy do jednego, bo ponoć Karolek też głosował, żeby do domu jechać. Ale Boga.
Dużo, dużo chmur.
No i co, kochani?
Będziemy podziwiać gwiazd, bo
Miało być tak pięknie, a wyszło jak zawsze.
w całym kraju miejscami przeważnie, miejscami intensywniejsze i burze jeszcze na wschodzie oraz na Warmii, Mazurach i Wielkopolsce.
No cóż, trudno, no nie ma warunu.
Na wschodzie stopni, nieco cieplej na Mazurach piętnaście, a najcieplej nocą do szesnastu na Mazowszu i Lubelszczyźnie.
No czekajcie, bo to mam taki kurde manewr skrętu, jakoś taką dziurawą drogę. No, zachmurzenie pełne praktycznie, nic na niebie się ciekawego nie dzieje, e, ciemno się już robi, więc po prostu wracamy do domu. No, to dzięki wam serdecznie za oglądnięcie. Pamiętajcie o tej subskrypcji, łapce w górę, no i takich tamtych wszystkich proceduralnych czynnościach. <laughs> Dzięki, kochani. Trzymajcie kciuki, żeby następna wycieczka była bardziej owocna w zdjęcia i borowe przeżycia. <laughs> Cześć.